Przemienienie Pańskie. Maryjo, w tę pierwszą sobotę pragnę poświęcić ten czas na spotkanie z Tobą. Na początku chcę prosić Jezusa, aby moje serce przez te 15 minut było tylko dla Was. O Jezu, światło prawdziwe, które oświecasz każdego człowieka, gdy na ten świat przychodzi. Wyznajemy i wierzymy, żeś Ty, Syn Boży, którego Bóg Ojciec zesłał na ziemię, dając nam Ciebie za mistrza. Tyś nas nauczył prawdy. Żywotem i duchem są Twoje słowa, ale któż z nas jest godzien otworzyć Ewangelię i przeniknąć jej głębie? Ty sam, Panie Jezu Chryste, któryś umarł za nas na krzyżu i odkupiłeś nas krwią swoją, możesz to uczynić. Racz więc, Panie, dać nam tę łaskę, abyśmy mogli poznać w duchu Kościoła Świętego te wielkie prawdy w Ewangelii ludziom podane. W dzisiejszej medytacji pragnę wraz z Jezusem, Janem, Piotrem i Jakubem wejść na górę Tabor. Droga nie jest łatwa. Ta tajemnica, Maryjo, pięknie pokazuje drogę mojego życia. Jest dużo przeciwności, ale finał okazuje się piękny. Pragnę wpierw jednak wsłuchać się w opis ewangeliczny. Po 6 dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im ukazał się Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim.
Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeżeli chcesz, postawię tu trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich i z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. Maryjo, stajemy dziś wobec wielkiej tajemnicy Boga. Ty z ludzi najlepiej poznałaś, jaki jest i kim jest Najwyższy. Twój boski Syn pokazuje nam swoją prawdziwą naturę. Jakże się nie zachować, jak to uczynili trzej apostołowie z góry Tabor, i jakże nie paść na ziemię przed majestatem Bożym. To jest konsekwencja zbliżenia się do Boga i rozpoznania Go. Żeby rozpoznać Boga, potrzeba trudu i wysiłku. Apostołowie, aby ujrzeć przemienienie Jezusa, musieli pokonać trud wspięcia się na górę. Tak i my naszą codziennością, przez trudy, których doświadczamy, możemy doświadczyć Boga w naszym życiu. Ujrzeć Jezusa takim, jakim On jest. Przemienienie dokonuje się na górze, która w Biblii zawsze oznacza miejsce szczególnej bliskości Boga. W życiu Jezusa wiele wydarzeń dokonało się właśnie na górze.
Były to między innymi Góra Kuszenia, Góra Wielkiego Kazania, Góra Modlitwy, Góra Udręki, Góra Oliwna, Góra Krzyża, Golgota. Ostatnią z tych gór była Góra Wniebowstąpienia. W kontraście do Góry Kuszenia, gdzie diabeł przedstawiał się jako mający władzę nad światem, Jezus na tej górze stwierdził o sobie: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. W tajemnicy przemienienia Twój Syn Maryjo ukazuje uczniom, ale również i nam, zadatek chwały, którą wysłużył przez swoją mękę i śmierć na krzyżu. Jezus przemienia się wobec uczniów po 6 dniach od wyznania przez świętego Piotra, że Jezus jest Mesjaszem i Bożym Synem oraz pierwszej zapowiedzi swojej męki. To, co wyznał wcześniej Piotr, potwierdza na Taborze sam Ojciec w głosie, który zabrzmiał z obłoku. Na górze przemienienia Maryjo Jezus bardziej ukazuje prawdę o sobie. Miejsce to jest miejscem przemienienia uczniów, bo przecież w Chrystusie nic nie uległo przemianie, bo przecież On jest Bogiem, jest niezmienny. To nie Bóg się zmienia. On zawsze jest, zawsze ten sam, który był, który jest i który przychodzi. Twój Syn, Matko, zrzucił na chwilę swoje zewnętrzne szaty i ukazał apostołom piękno swojego bóstwa. Pod wpływem światła przemienia się serce uczniów. Kto chodzi w świetle, lepiej widzi. Tak samo Piotr, Jan i Jakub więcej zobaczyli i więcej poznali. Święty Łukasz w swoim opisie ewangelicznym tego wydarzenia podaje cel wejścia na górę. Wyszedł na górę, aby się modlić. I stwierdza, że Jezus przemienił się, gdy się modlił. Jeżeli my mamy przemieniać swoje serca, musimy się modlić. Tylko w modlitwie bowiem dokonuje się przemiana serca, bo w Bożym świetle każdy z nas lepiej widzi swoje słabości, grzech i to, co oddala od Boga.
Dla niektórych modlitwa jest przykrym obowiązkiem, marnowaniem czasu, czymś niedorzecznym. Inni modlą się godzinami, a to i tak nie zmienia ich życia. Wzór prawdziwej modlitwy zostawia nam sam Jezus. On modlił się często i długo, ale to, co pokazuje nam również dziś na górze Tabor, to przykład modlitwy, która była nieustannym przebywaniem w obecności Boga i przylgnięciem do Jego woli. Człowiek modlitwy to ten, który żyje w ciągłej obecności Boga, pragnie Go, szuka Jego woli i pyta się, jak powinienem postępować. I słucha tego, co Bóg mówi do niego. Apostołowie, którzy z Jezusem uczestniczyli w tej modlitwie, kiedy doświadczyli obecności Boga, a patrząc na Zbawiciela rozmawiającego z Eliaszem i Mojżeszem oraz widząc obłok i słysząc głos Ojca, w konsekwencji, jak opisuje to święty Marek, nikogo już nie widzieli, tylko Jezusa. Wydarzenie, w którym uczestniczą uczniowie, tak mocno oddziałuje na ich zmysły, że nie widzą już nikogo poza Jezusem. To jest też cel naszego życia. Życia, które powinno się całkowicie upodobnić do Twojego życia, najczulsza Matko. Wszędzie dostrzegać Jezusa, tak jak Ty to czyniłaś. Dostrzegać Jezusa w drugim człowieku, nawet w nieprzyjacielu. Nasz wzrok, myśli, uczucia i pragnienia powinny koncentrować się na Jezusie. On powinien stać się centrum mojej codzienności. Dlatego teraz bardziej rozumiem, że na górę Tabor powinienem wchodzić każdego dnia i codziennie przemieniać moje życie i serce. Każdego dnia powinienem stawać się świętszym. Nie muszę doświadczać wielkich wydarzeń, cudów. Bóg działa bowiem.
w zwyczajności. Przemiana mojego życia dokonuje się poprzez poranną i wieczorną modlitwę, uczestnictwo w niedzielnej Eucharystii, częste korzystanie z sakramentu pokuty, pojednania, czytanie i życie Słowem Bożym, modlitwę różańcową. Oto, co przemienia moje życie i czyni mnie lepszym, co przybliża mnie, Matko, do Twojego najukochańszego Syna i co pozwala mi zobaczyć Go takim, jakim On jest naprawdę. Tak papież Franciszek mówił o tej tajemnicy. Wydarzenie przemienienia Pańskiego oferuje nam przesłanie nadziei. Zaprasza nas na spotkanie z Jezusem, aby służyć braciom. Wstąpienie uczniów na górę Tabor prowadzi nas do refleksji nad znaczeniem oderwania się od rzeczy światowych, aby podjąć pielgrzymowanie ku temu, co w górze, i aby kontemplować Jezusa. Idzie o przygotowanie do ważnego i modlitewnego słuchania Chrystusa, umiłowanego Syna Ojca, poszukując chwil zażyłości w modlitwie, które pozwalają na posłuszne i radosne przyjęcie Słowa Bożego. W tym wstępowaniu duchowym, jak i w oderwaniu od rzeczy światowych jesteśmy wezwani do odkrycia uspokajającego i ożywiającego milczenia, medytacji Ewangelii, czytania Biblii, prowadzącego do celu bogatego pięknem, blaskiem i radością. A kiedy tak stajemy z Biblią w ręku i w milczeniu, to zaczynamy odczuwać owo piękno wewnętrzne, tę radość, jaką wzbudza w nas Słowo Boże. Maryjo, Ty najczulsza z matek, pragniesz naszego przemienienia, pragniesz, abyśmy to uczynili centrum naszej duchowości.
by nieustannie się przemieniać i stawać się coraz świętszymi. W Fatimie, a później w wielu miejscach wielokrotnie powtarzałaś: nawróćcie się. Nawrócić się to przemienić radykalnie swoje życie. Pozwól mi, Matko, doświadczyć światła z góry Tabor, aby przeniknęło moje serce i przemieniło mnie w Jezusa. Pragnę i proszę Cię, aby Bóg dokończył we mnie dobre dzieło, które rozpoczął w momencie mojego poczęcia. Niech Bóg odnowi w nas swój obraz i upodobni nas do siebie. Niech doprowadzi nas do chwały, którą nam przyobiecał. Amen.